Kolejka jest.
Przecież ślepy nie jestem.
Ale głuchy chyba. Mówię, że jest kolejka, a pan wchodzi bez.
Kierowniku, co tam zrobili? I tutaj też.
Panie Sławku! Panie Sławku!
Pan mnie będziesz, pan mnie będziesz tu uprzedzał, ty.
Pan pozwoli, panie Sławku.
Ja ci, ja ci tą Zygmunta sam se pojedź i zobacz, ty.
Co jest? Szybko, szybko, szybko! Dobra. Chwileczkę, przepraszam. Panie Sławku, panie Sławku. Raz. Tak, panie Sławku. Raz. Tak. I na gablotę. Na naszą gablotę.
Witam Was serdecznie, jesteśmy w tej hurtowni, co Wam kiedyś pokazywałem. Zobaczcie, jakie pustki, nie ma ludzi dzisiaj, nikogo. Zawsze tu było tyle ludzi, że nie szło przejść. A ostatnio, a ostatnio nie ma nikogo. Zero ludków. Można sobie chodzić, wybierać, przebierać. Co to jest? Tapioka? Mąka. To jest cukier puder chyba, nie? No, to jest mączka kartoflana, meze. To tak tylko wam pokazywałem. Pokazywuję wam. Bo nie wiem, nie mam dzisiaj kontentu do nagrywania. Zresztą latam dzisiaj jak ze straczką, znaczy latam ze straczką. Ale to wyrczy. Dobra, coś ciekawego będzie, to wam nagram, nie? Patrzcie, jaką ławkę znalazłem. Kto by pomyślał, nie? Że można sobie zrobić taką ławkę z tych wytłaczanek, wytłaczanek od jajka. Muszę usiąść, wiecie? Muszę usiąść, bo nie uwierzę, że można sobie zrobić. O, widzicie? Jakie mają pomysły? Tutaj w ogóle, bo tutaj dużo jajek sprzedają, bo tu są bardzo tanie jajka w tym sklepie. To jak beton się zrobiło. To jak normalnie się jak beton zrobiło. No. Kto z was, kto z was siedział na takiej ławce? Nikt pewno nie siedział na takiej ławce. Widzicie? Z wytłaczanek jajecznych. Coś mi się tu z tym powiększeniem zrobiło. O. No. Ale za piętnaście minut taksówka dopiero przyjeżdża. Upał jest niesamowity, dlatego może nie ma ludzi tutaj. Ale tanio kupiłem puff pastry, będę mógł robić te no, maźnięcia dżemem. Dobra, już wróciliśmy z zakupów. Trochę tego towaru się nazbierało. Jutro będę robił paczki świąteczne. Prąd mi, prąd mi obcięli, dopiero teraz włączyli. Prąd mi obcięli, bo nie zapłaciłem. <laughs> dwudziestego. Bo tutaj trochę z tym prądem jest takie niezrozumienie. Małe i, i był problem z prądem.
Dobra, nie będę wam... Po prostu nie zapłaciłem to obcięcie, nie? Jutro będę robił paczki. Także teraz udaję się do domu na niedzielny odpoczynek. Zasłużony.
Dulu biasa ya.
Niech handlujemy u pani
Terus ini sama brokolinya jadi berapa?
brokułami.
lima puluh.
Brokułami pani handluje, zobaczcie, gdzie nosi na plecach biedna kobieta to i,
Saya juga bagus-bagus.
i może sobie kupić takie rzeczy ze wsi. No te pomidory to nie są ze wsi, to widać, ale te reszta to, to widać, że pani tam nosi w tym na plecach i nosi na plecach.
Ya. Nggak usah.
I sobie kupiliśmy.
Makasih.
Jutro z bananów będę robił banana bread, a brokoli sobie ugotuję dzisiaj. Dzisiaj do kurczaka. Makasih, see you, bye. Tutaj pan, tutaj pan widzicie sprzedaje takie różności. Tutaj to ma banany, tu ma te mm, sajgonki, takie różne różności. Na głębokim oleju. O, tutaj też ma pan banany. To są e, Lady Fingers te banany. Bardzo dobre. A my szukaliśmy sklepu do z mrożonkami. Gdzieś tutaj jest, ale nie możemy go znaleźć. Któryś raz z kolei już tutaj go szukam i jakoś nie mogę tego sklepu znaleźć. Trudno, idziemy po kurczaka i, i będziemy spożywać. O, widzicie, roast chicken pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Wiecie, jakie drogie tu są kurczaki? Witam Was ponownie w domu.
Vita is domo.
W domu.
Domo.
Jesteśmy w domu, tak?
Where does the domo there?
W domu. Yes, in here.
Domo is here.
No, dom is dom. It's uh, like home.
Ah.
I Zela wymyśliła, żeby zrobić tutaj tą taką mm, indonezyjską potrawę, znaczy nie potrawę, taki smakołyk indonezyjski. I to będzie tak, puff pastry, smażone banany na maśle, smażony banan na maśle i do tego jest czekolada and cheese, chocolate cheese,
Yes.
chocolate, keju, pisang and puff pastry.
Coklat keju, pisang. Yes.
No, to macie to i to, i to będzie
Namanya pisang molen.
ha?
<laughs> We call it pisang molen.
Pisang molang to się nazywa. I to smaży się banany na maśle. Później mm, układa się to, to na pastry na jednym tym.
Do tego dodajecie ser i takie wiórki czekoladowe. Zawijamy i smażymy, smażymy i pieczemy w piekarniku.
Smażymy, smażymy.
Pieczemy w piekarniku.
Pece bikin ini.
Smażymy na patelni. We fry it in a pan, yes?
Uh-huh.
Smażymy na patelni.
Uh-huh. Ah, yeah. The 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 banana. Yeah.
Banana, yes. Banany smażymy na patelni, na maśle i nie dodajemy już żadnego cukru i nic. Ten. Jutro, jutro wam to pokażę. Dzisiaj to zrobimy, a jutro upiekę w piekarniku.
What is banana?
Banana?
Huh?
Banan.
Banana?
Banan.
Same?
Mm, banan. Jeden jest banan. One is banan.
Iya, yeah, banana. Banan?
And two is banana.
Banana.
Banany.
Banane.
Dwa banany.
Banane.
<laughs> No, także jutro pokażę wam to kończę. Prawdopodobnie poskładam dzisiejszy odcinek z jutrzejszym odcinkiem, bo dużo się dzisiaj nie działo. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia jutro. Witam was serdecznie dla kolejnego. Właśnie robimy paczki. Właśnie robimy paczki dla, dla pracowników. No trochę tutaj tego jest. Jakieś dwadzieścia pak musimy zrobić. Paczki wyglądają to następująco. Mm, olej, takie podstawowe produkty żywnościowe, co tutaj są, to jest cukier, e, to są te zupki, e, te zupki, no nie wiem, czy to chińskie, Korea, czy to indonezyjskie, indonezyjskie, Indomie, czyli to są te nudelsy z przyprawami, z kurczakiem i z tym, kawa, e, soja sos, sos sojowy i sambal. I taką paczuchę, i taką paczuchę dostaje, dostają pracownicy, dostają pracownicy tej firmy. Hello. Dobra, paczuchy są zrobione. Teraz jeszcze trzeba je opisać. siedemnaście takich paczek i później jeszcze mamy cztery paczki z olejem. Cztery paczki z olejem. Tutaj mamy imienia i nazwiska. I będziemy sprawdzać jeszcze raz i będziemy kleili. Pogoda elegancka. Słońce daje niesamowicie. A dzisiaj widzicie, to tak jak zrobiłem, wszystko tak leży, nie ma sensu. Nie ma sensu piec. E, nie ma sensu piec takich tych. Trzeba będzie jakieś regionalne tutaj rzeczy zacząć robić. Bo to nie ma sensu pie- pieczenie takich tych, nie? Europejskich. To jednak tutaj tylko na fajki. Fajki tutaj się sprzedają, nic więcej. Ten gościu sprzedaje tam te pączki. I większość ludzi kupuje tam te pączki niż, niż tutaj te, niż tutaj te, te, No, niż te moje wypieki. Na początku byli zainteresowani, chcieli zobaczyć, co to jest. Ale teraz wszystko siadło. Dobra, biorę się za robotę. Dzisiaj naprawdę nie ma co pokazywać. Robię im takie te, te co zawsze, to co, co wiem, że zjedzą, a tutaj są te e, banana mm, bolen, czyli takie zawijańce bananowe z mlekiem, z gęszczanym serem i czekoladą i, i smażonym bananem. No ale nie wiem, czy to, czy to będzie, musiałbym zrobić inne pastry, może zwykłe pastry spróbować. Tylko boję się, że jak zrobię, to po prostu tego nie sprzedam, nie? Po prostu tego nie sprzedam i co ja z tym będę robił później? Hmm. Szkoda, szkoda, że nie kupują. Szkoda, że klienci nie kupują tego, co się robi. Dlatego będę próbował robić ich niespecjały, ale, ale w niezbyt dużej ilości. Niezbyt dużej ilości. Spróbuję zrobić zwykłe słodkie pastry, słodkie ciasto i zawinąć to w słodkim cieście. W zwykłym słodkim cieście. Tak jak na kształt pieroga coś. Bo widzicie, tutaj czekolada jednak cały czas wyłazi. Dobra, spróbujemy, spróbujemy. To już wyłączyłem grzanie i pieczenie. Teraz poczekam trochę, niech, żeby nie ostygło. Żeby ostygło. Tylko żeby nie stygło w bardzo szybkim tempie, bo się zrobią takie fa-, takie niedobre takie. No i dlaczego prezentują następująco to. Te bananowe, te bananowe, bananowe, co tu, nie wiem, jak to nazwać, ser, czekolada, mleko, mleko, te gęste mleko takie. Nie pamiętam, jak ono się nazywa, ja zawsze zapominam. Kondensowane mleko. Musi być słodkie, nie? Słodko-słone, to jest ich smak. Ale tutaj jest te pastry, te, sam, te same pastry, nie? Te same ciasto francuskie. To zrobiłem, zrobiłem zwykłe ciasto. Zrobiłem zwykłe ciasto takie. O, słodkie, bez proszku do pieczenia. Bez proszku do pieczenia. Poczekam za dwadzieścia minut, niech sobie ten gluten zacznie tam pracować, żeby było elastyczne. I spróbuję zrobić i spróbuję zrobić yy, i spróbuję zrobić w tym cieście takim właśnie yy, zwykłym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może będzie lepiej jak w tamtym, bo tutaj to jednak ta czekolada gdzieś, ten ser gdzieś ciągle wypływa, nie? A tam widzicie, idą dziewczynki, idą ze szkoły.
Jak ładne są ubrania. Każda szkoła, każda szkoła ma swoje inne mundurki. A to sąsiadka w tym zielonym. Idą, idą patrzeć. A no, widzicie tamte dziewczyny. Każda szkoła ma swoje mundurki. Tutaj są akurat takie błękitno-białe. Dobra, nie zanudzam. Ale widzicie, no nie ma co robić, nie? Nie ma co robić, jak nie schodzą towary, towar nie schodzi, no to szkoda, szkoda gotować, szkoda piec. Trzeba się wstrzelić, znaleźć coś. Teraz będę próbował, teraz będę próbował robić ich nie tutejsze jakieś ciastka. Jak to nie będzie szło, to po prostu nie będę się bawił w pieczenie i tyle, nie? Będę piekł tyle, co dla siebie. Dobra, pozdrawiam i do zobaczenia.